Widzieliście już nową piramidę żywieniową? Bo jeśli spojrzeć na grafikę, to brzmi jak spełnienie marzeń keto. Dużo mięsa, tłuszcz w centrum, masło na widoku, a węglowodany na samym dole. I wygląda to trochę jak clickbait, ale jeśli zejdziemy niżej i zobaczymy, jak wyglądają zalecenia, to sprawa się diametralnie zmienia. No to lecimy po kolei. Nabiał, faktycznie, zmiana z chudego na pełnotłusty, ale tylko 3 porcje dziennie, a nie ile wlezie. Warzywa i owoce. Bez rewolucji, tak jak było wcześniej. 3 porcje warzyw, 2 porcje owoców. I nasza wisienka na torcie, czyli tłuszcz. I tutaj stanowisko jest jasne. Tłuszcze nasycone, czyli z czerwonego mięsa lub z masła, nie powinny przekraczać 10%. Kolejna kwestia, węglowodany. Pomimo że są na samym dole, to nadal powinniśmy spożywać od 2 do 4 porcji dziennie. Oczywiście z naciskiem na pełne ziarno oraz błonnik. I tutaj największa zmiana, czyli białko. Z tego jestem naprawdę bardzo zadowolony. Aktualne normy dla populacji w USA to 1,2 do 1,6 grama na kilogram masy ciała, a nie 0,8 jak to było wcześniej. Dlatego śmieszą mnie trochę te filmiki, że keto miało rację. Nie, nie miało racji. Ludzie zobaczyli obrazek, ale nie potrafili doczytać zaleceń. I na koniec moja wielka prośba, podaj ten filmik dalej, udostępnij, prześlij znajomemu, ponieważ tą piramidę naprawdę bardzo łatwo jest źle zinterpretować. Pozdrawiam.